Dzisiaj ze mną jest. Dzisiaj gramy w FIFA 17.
U Kuby.
No właśnie. I co? Dzisiaj zagramy sobie trochę w Ultimate Teama, ale na początek. A czekaj, to jak ktoś wbije. Co? Otworzyłem.
Jakby co, jak się pojawi jakaś osoba, to czekaj. Ja wbiję i zobaczę, czy cię muzyka nie zagłusza.
No. Okej. No i dzisiaj będziemy sobie grać tak na lajcie. Pogramy sobie trochę w FIFA, a potem sobie pogramy.
Na przykład, nie wiem, sezon na tym, na multi, może sezon na singlu.
No.
Potem będzie live karaoke.
Dokładnie.
Jest, już mi się nazywa.
O! Cześć mordo. Elo. Elo. Prawie mega. Co nagram live'a, to ty jesteś, naprawdę.
To
Pozdrawiam cię bardzo serdecznie.
elo mordo?
No.
Halo, czemu? O, jest.
Więc co, otwieramy paczuszkę.
Czekaj, tylko zobaczę, czy się muzyka nie zagłusza.
Halo, halo. Testy.
Słuchaj, słuchaj bardzo dobrze, czekaj. On ma moda? Tak, ma moda. Elo, czekaj, elo, mordo.
Dobra.
Dobra.
Co, kupujemy.
Ale jeszcze błąd żartu no.
Kupujemy paczuszkę, co nie?
Mogę to stworzyć?
Co?
Nie, dobra.
Dobra.
Puszczaj.
Leci. Nie ma walkoutu. O. Ło. Przetransferowany. O kurde. Co ty napisałeś?
Nie, dobra, czekaj, zmienię.
Halo, Kuba, jesteś? Jestem, jestem. Jestem, jestem. Witam cię bardzo serdecznie, elo mordo. On jest... Ile on jest warty?
Wy, jak tutaj i porównaj cenę.
No wiem, wiem, wiem. No.
Ale patrz, jak się nie zwróci. No chyba że transfery ci się zwrócą.
Troszkę. Tutaj sobie trochę obniżmy. Ponieważ straciłem wszystkie moje pieniądze. Wystawmy go tak za... Tutaj. Wystawmy go sobie za takie tyle, że będzie dobrze. Co robimy? Elo mordo? Czekaj. Rozdział wszystkie ręcznie.
Bo czemu masz miniaturkę tego GTA?
Nie wiem.
No, tak na sobie coś.
No i co się na mnie gapisz?
Nie, a ogólnie nagrywać się na czacie dzieją.
Dobra. To co, gramy sobie...
Już dużo w ogóle komentarzy jest, tak nie wiem coś.
No widzę przecież.
Ty, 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 ty.
Dobra. Sezon meczów, sezon online. Więc co, pogramy sobie tak z pół godzinki w to, potem GTA, myślę. Dobra.
Teraz też byłoby taka rola.
<laughs>
Bo dalej nie pójdziesz.
O, Suarez! Nie no, dobra, zostawię go sobie. Ja pewnie nigdy nim nie zagram, ale...
Ja tak miałem w tamtym sezonie, że zawsze kiedyś nim zagram, ale teraz nie mam czasu.
Dajmy sobie Bożana, dajmy sobie...
Mogę, że ty zmieniasz, musisz wyjść.
Aha. No. Dobra, gramy.
Teraz zobacz, kto się na czacie pojawi.
Dawaj, Kuba, graj w GTA. Zaraz, zaraz, zaraz. Spokojnie.
W ogóle
Chyba że... Czy no... Czy ja wiem, może...
czat przyjmują moderatorzy.
No. Czemu ty mu dajesz?
On już miał.
Tak?
W live podałeś.
No, dobrze. W GTA? Czy no? No nie wiem. Zaraz.
Ewentualnie może zróbmy tak, że zagramy jeden meczyk tu, jeden meczyk tam i...
Nie go. Kurde. Idzie mi coś. Icardi. Okej. Tu. A słuchać muzykę w ogóle?
Tak, muzykę słuchać.
To dobrze. Tu.
Zaraz zobaczymy to.
Polska versus Brazylia. Polska versus Brazylia? No spoko. Możemy zagrać.
W jakim sensie chcesz Polskę... A, takim.
A ty masz w ogóle PlayStation 4? Bo jak chcesz, to możemy mecze sobie pyknąć. Tu.
Bo ty drugiego pada nie masz.
Nie. PS4 masz. Dobra.
Bo tak to, że ja bym mógł być przykładowo Polską, a ty Brazylią, albo odwrotnie.
Graj. Dobra. Gdzie tu się gra mecze w ogóle?
Znaczy online?
Szybki mecz. Dobra. To Polska-Brazylia mówisz? Dobra. A czemu akurat Polska-Brazylia?
Nie wiem.
<laughs> Ty! Kurde.
Ci moda usunę zaraz. A peściłaś? <laughs> Ty. Zepsuty. <laughs> Polska, tak? Jak to się w ogóle wybiera? Reprezentację.
Na górę. Co? Na górę i zmieniaj.
No ale reprezentacja. A, dobra, wiem.
Na dole masz. Takie zepsute to jest trochę. Tam było... Jeżeli była Polska Liga później.
Mam PS2, no to fajnie. PZPN. O. For you, for you. Okay.
A weź napisz, ile masz tak mniej więcej opóźnienia tak na oko.
Nie wiem.
W sensie chcę się go spytać, czekaj. W którym jest u mnie na momencie jest teraz, jak jesteś na Bułgarii u mnie. Jakby ja wybraliśmy ZPN.
A gdzie tu jest Brazylia, halo? Brazylia? O, jest, dobra, Brazil.
Proszę.
My oczywiście Polak, rodak musi być. Zobaczmy, co my tu mamy. Ale...
Około 12 sekund jest opóźnienie, więc mało.
Nie no, my tu nie mamy takiego złego składu nawet.
No dobra.
Glik, Piszczek, no dobra, może być. Dobra, niech będzie. Graj. Około 8 sekund opóźnienia, no.
Około 8? Ja policzyłem 12, około 10, ale...
Tyn. Więc zagramy sobie ten meczek i myślę, zagramy w GTA. Hymnu nie będziemy słuchać, bo nikt nie słyszy.
Zaczynamy pierwsze 45 minut.
Dobra, zaczynamy.
Brazylijczycy zaczęli.
Ofensywnie.
Na ekranach widzimy teraz jakie ustawienie zagrają gospodarze.
I nie spamuj na czacie.
Ja?
Co?
Dobrze arbiter reaguje już na samym początku spotkania, temperując zapędy gry faul.
Ja mam opóźnienie. Okej.
Niebezpieczne zagranie, zupełnie
Ja zaraz spamem.
No, zaraz się zbanuję.
nieudany ten ślizg.
Czemu ja w ogóle nie mam kontroli nad moim... Coś mi ustawienia od tych zmienił.
Dośrodkowanie przejął obrońca.
To ja mam inne ustawienia chyba. Bo w ogóle kółkiem on mi wślizg robi.
Mi to nie jest tak.
Jakub Błaszczykowski.
Za dużo szum kibiców. Dobra, dzięki za info. A ty nie musisz pytać, ty.
Ja nie piszę.
Ty jesteś widzem, a nie. Ustawienia gry.
Gdzie to się robi?
Czekaj, czekaj, jak to było? Zostaw. Czekaj. Jeśli źle napiszę, to sorry, zaraz usunę. Like.
Efekty, okrzyki zawodników. A i tak nawet jak to ściszę, to i tak to słychać. Trybuny.
Po prostu wycisz, czekaj.
Gdzie to się?
Mam pytanie, widać u ciebie jako... Widać u ciebie z dwukropek live, dwukropek, dwukropek sub, dwukropek sub, czy...
Te.
Nie wiem, pytam się do mordo, czy widać u ciebie jako ikony?
No jak tu nie widać, no to...
Nie, bo będę tam jakoś tak się stawiał, że po prostu była taka łapka.
Dobra, tu pyknij. Ej, ja mam zmienione ustawienia. Like zostawiłem, dzięki bardzo. Ja mam w ogóle zmienione dostosuj sterowanie.
Tak. Po prostu grasz na dwa... Nie, bo tu też coś zmieniło. Jak ja grałem na początku, tylko już mi szło na dwa przyciski, tylko teraz mi chodzi na cztery jakoś dziwnie. Ale nie tak normalnie na cztery, tylko jakoś dziwnie.
No ja tak nie będę grać, no kurde.
Teraz no...
Podstawowe sterowanie. No kurde, no. Wybór strony. O, dostosuj sterowanie. Nie dwa przyciski, tylko
O.
klasyczny.
Ale tego pierwszego to nie.
No jakie karaoke weź ty. Zaś ci dam karaoke, ty. <laughs>
Czekaj. Jak się to usuwa komentarz? Tak.
Poczekajcie na chwilę. Muszę jedną rzecz zobaczyć.
Jak się tutaj komentarz usuwa, tak nie żeby coś, tylko się spytam.
Tak nie żeby coś. Tak nie żeby coś.
Co?
Ty.
Tak.
Dobra, gramy. Wow, Błaszczykowski.
A jak to się kopiuje?
Jak kuchnia. Huknia. Huknij ty tam. A nie, to był Grosicki. <laughs>
Czemu piszę, że transmisja rozpoczęta jedną minutę temu?
No może tak było. Dobra. Lecimy.
Będzie powinno zmieniać, czy dura. Trzy osoby
Dobra. Dośrodkowanie wybito. Na tym sterowaniu to ja mogę grać, a nie na jakimś po rosyjskim.
Dwie osoby online. Nikt nas nie.
Will I fly? No. O.
Nic o karaoke nie mówiłem.
Nie w ogóle.
Cześć Igor. Wiesz co, ja wychodzę. Słyszysz mnie?
Mhm.
No jesteś już już cię słyszę.
Aha. Tak, bo co to tam z mikro była chwilowa przerwa. Od Kuby.
No właśnie, bo nam się mikro zrobił.
Tak.
Coś się zepsuło, nie wiem dlaczego.
Ale już wszystko jest naprawione. Challenge minimum 2 bramki dla nas. Będzie ciężko, ale postaram się. Myślę, że się powinno udać. Minimum 2 bramki.
Ja wam tylko przypomnę, że możecie zostawić lajka, jeżeli tego nie robicie i dać znać w komentarzu.
Czy zostawiłeś, czy teraz zostawiasz?
No właśnie. I zasubskrybować kanał i zostawić dzwoneczek. No więc to na razie tyle.
Żeby nie ominąć już żaden film. Mówisz, dam radę. Dobra.
Czystsze życie każdej pralki Kokalgon.
A w ogóle, jaki to jest poziom trudności? Zawodowy, czy światowa, czy jaki?
Nadzieję. We are heroes tonight. We will fly and bat the sky. Nie wiem, to jest chyba zawodowiec. A nie jestem pewien. Nie ma, czyściutko, czyściutko. Dawaj tam, pędź tam. Bieszczady z nim. Dla XD. Nikogo nie ma oprócz mnie.
Nikogo nie ma.
No pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Dzięki, że oglądasz. Elo mordo, naprawdę jesteś fajnym, fajnym tutaj widzem i pozdrawiam cię bardzo serdecznie. My cię pozdrawiam bardzo serdecznie, prawda?
Tak, ja też.
No,
A w ogóle już się pierwsza połowa skończyła.
no.
Kogo tu mamy? Pionek.
Weź tam zmień Kamińskiego.
Ale Kamiński ma wysoki ten overall.
Jakby co, zaraz będziemy grać w GTA. Po tym meczu.
Dobra, skoro mówi, że mam pójść na maksa,
94.
to idę na maksa i postaram się te dwie bramki strzelić. Special for you będzie.
No. I możecie się dołożyć do... Mam zwichniętą nogę.
O, to współczuję.
O kurde. Stary. To współczuję. A jak ty to zrobiłeś? Pewnie jakiś Janusz ci złamał. A nie, ty masz zwichniętą. A boli cię? Chyba, mam nadzieję, że cię nie boli. A ja pozdrawiam cię bardzo serdecznie i życzę ci powrotu do zdrowia.
I to jak najszybszego.
No właśnie. Czemu ja mam w ogóle miniaturkę GTA? W ogóle nie pisze mi, że jest live, lol.
O. Nie, i mi pokazuje, że jest live.
A mi aż pokazuje jakiś film.
Sprawdź, co ja umiem. Biegłeś do autobusu. Też tak kiedyś miałem, ale nie, akurat nie myślałem nogi.
Biegłem do autobusu. No, czasami się zdarza.
Też mam takie jak ze szkoły ktoś pójść. A ile on miał lat? Czekaj, w pierwszym live było ile? 14 czy 15 on miał?
Kto miał?
Elo mordo. 15?
No.
Tak.
O ty, zły człowieku.
To tak, ten.
A nie do ciebie jakby co, Ela Mordo. 15, no.
No, to no. Powiem jedno, że tutaj na pewno 2-0 dla mnie na chwilę obecną nie będzie.
O, się naprawiło.
Czy wszystko naprawiło? Gdzie wy biegniecie? Tutaj na pewno 2-0 dla mnie na chwilę obecną nie będzie. Jezus, ale mało opóźnienie jest teraz.
Okej.
No. Podał sobie na ten. Dawid. Mamy samych Dawidów, którzy nas oglądają.
Jestem Dawid. O! Same Dawidy.
Nas tylko Dawidowie oglądają.
Dawidy to spoko ziomki. No.
Ziomki poziomki.
Dobra, daj na chwilę. Dobra, wyprowadzamy kontratak. Krychowiak. Nie, kto to jest? Krychowiak. No.
Piszczek, Krychowiak.
Krychowiak. My mamy nawet taki...
Peszko.
Piszczek.
Spoko skład reprezentacyjny.
Glik.
Nie! Wyjazd mi!
Neymar i będzie rozpoznana.
Neymar do PSG. I nie, ty tutaj w reprezentacji grasz. Za mało dolarów ci płacą w reprezentacji.
Piłką Marcelo, Neymar
Pokochałem dolary, dolaruma, dolaruma.
i William.
Wow, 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 wow.
Nie ma bramki.
Wyjazd tym, wyjazd tym. Wow, panie sędzio, no przecież to jest...
Neymar, Neymar, Neymar schodzi i nie trafia.
No to jest to... No halo! Halo, no mój zawodnik leży! No panie sędzio! No co za...
Ale nie ma sędziego.
Jakiś... Jak chcecie, to możemy zrobić prank na pizzę. Jeszcze na tym live'ie.
O.
Ale taki, wiecie, że nie, że dzień dobry, chciałbym zamówić pizzę, hehe, i się później rozłączamy.
<laughs>
Tylko w jakiś taki, wiecie, bardziej rozwinięty.
Wy byście mogli coś wymyślić, w sensie ty na razie Mordo.
No. Wow, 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 co porobił? Co porobił?
Wymyśl coś.
Podanie? Tu? Wypuść! No biegnij, Milika, nie!
Wymyśl coś na pranka, napisz nam to.
No pies mi usiadł na...
Napisz w...
Napisz na tym. A już jest 40 komentarzy, 20 minut, no fajnie. Fajnie, fajnie, że jesteście. A szczególnie Elomordo, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Dzięki, że jesteś.
4 polubienia, o Jezus.
O kurde.
To ktoś musiał być jeszcze w trakcie.
A nie, no FIFA w ogóle lepiej idzie niż GTA. No, FIFA jest taka bardziej, myślę, uniwersalna. Czy no...
Dla każdego.
No... Bo niektórzy mogą nie lubić GTA i to tak się z tym zgodzę. Masz kamerkę, bo by był fajny prank. Niestety nie mam, na 50 subów będzie prank. Czy na kamerkę. Tak, postaram się, żeby na 50 była kamera.
Kamerkę, czyli kamerkę do tego.
Pa! <gasps> Widziałeś, co on chciał zrobić? Tak z piętki walnąć.
Wiem.
O kurde. Co za...
Ewentualnie
Jak postaram się. Czy zależy, jakie to będzie 50 subów, jak będzie... Bo ogólnie moim celem jest w wakacje jeszcze wbić 50. Nie wiem, czy mi się to uda, ale jak będę robić live'y codziennie, to myślę, że może jakoś się uda.
myślę, że ci się uda. Nie no, z 40.
Bo pokochałem dolary, dolaru a wyjazd mi z tym! Wyjazd do tyłu! O, dobrze, dobrze. Ale fajnie, bo Milik jest wysoki, co nie? Fajnie, że my mamy takich wysokich napastników.
No generalnie czekaj,
Nawet nie takich wolnych, no bo tam 80 pace'a, no to tam da się jeszcze przeżyć. A ty w ogóle, Elomordo, grasz w FIFA?
wiesz co, ale w ogóle na to, na...
Oj, oj, co? Co?
Co, straciłeś bramkę.
Nie, no nie, no naprawdę. A ja karny chciałem.
Dobra, atak całą drużyną. Mam w dupce. Muszę strzelić bramkę. No ej, no kurde, jeszcze mnie sfaulował, no czerwona kartka, no. No taki, uważaj, bo strzelę, panie sędzio, ty głupi, wredny dziadzie jeden. Ale jest szansa, jest szansa, może jeszcze będzie, może będzie. Strzał! Słupek! No nie wierzę w to, co się dzieje! Nie wierzę w to, co się dzieje! Podanie! Tu! Nie! Nie!
Komentuję mecz komentarzem.
Kurde! Koniec tego meczu! Ale jak tam chyba Zieliński strzelał z dystansu. Kurde belek! Pierdziserek. No nie wierzę w to. Nie, no po prostu gramy w GTA, słuchajcie, bo to jest po prostu jeden wielki koszmar. Czekajcie, ja wam puszczę tylko fajną muzyczkę.
Muzyczkę.
Muzyczkę dokładnie, żeby było fajniej i elegancko. To wam puszczę tutaj muzyczkę. Muzyczkę.
O, Dawid.
O! Mitch, YouTube plus 12. Dokładnie. <laughs> YouTube Dawid Spławsk?
Weź daj moda, to tam. O, dobra, już komentarz usunięty. Po prostu. Dzięki mordo za bycie aktywnym moderatorem.
Kto to Dawid Spławsk?
Spławski.
Pławski? Aha, bo ja nie widzę tutaj.
Sprawdźmy kanał.
Dupa, tak? Aha, no.
Ale już usunął komentarz.
Usunął?
Tak, już nasz
Ej, nie, no fajny.
moderator usunął.
Mitch, YouTube plus 12, dokładnie.
Zobaczmy teraz kanał Micza.
Plus 13. Plus 13. Szanujmy się.
O!
No.
W ogóle fajny masz film z taki.
Mitch, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, dzięki, że wbiłeś na live'a.
Żegnam z. Jak się spodoba, to zostaw lajka i tam komentarz, suba i...
No właśnie, jak ci się spodoba, to zostaw subskrypcję i zostaw też może lajka, jak tam będziesz chciał. No i czekajcie, puszczę wam fajną muzyczkę.
Kurde belek pierce.
Kurde, serek.
PD.
Daj moda. Musisz sobie zasłużyć. Jak będziesz długo na live'ie, to
Nie, po prostu wystarczy, że będziesz aktywny.
jak będziesz aktywny, będziesz fajny tutaj. Jak dasz subskrypcję i będziesz aktywny, będziesz fajny, to ci dam z tego moda.
Takie...
Więc ten. Więc tam.
Jest włączony. Tylko weź ci.
No. No tak trochę głośno.
A jest włączony?
No.
Już jest.
Więc możesz tam wejść na live'a i ogarniać.
Nie, sprawdzę.
Dałem suba i lajka. Znaczy, no wiesz, Mitch, no. Ja ci mogę dać, ale no.
Czekaj, czekaj, jest zaraz tutaj po twoim te na sub live, bo YouTube nie pokazuje ani lajków, ani subów dokładnie.
No. No właśnie. Zaraz zobaczymy, więc poczekaj chwilę.
Zaraz zobaczymy.
Poczekaj chwilkę, my tu cię sprawdzimy.
Poczekaj chwilę. Tak, tylko bo wiesz, to niby taki mod, wiesz, że tu wejdziesz, dostaniesz mod i będziesz się moda.
Dobra. Teraz chyba nie macie ekranu, z tego co wiem, bo ja włączam GTA jakby co. Więc się nie przejmujcie.